Witajcie kochani, z tej strony Klub Moja Joga. Zapraszamy Was do wzięcia udziału w festiwalu na zdrowie, który odbędzie się dwudziestego dziewiątego i trzydziestego czerwca w Zatoce Sztuki w Sopocie. Festiwal na zdrowie jest świętem człowieka, człowieka, który poszukuje i doświadcza. Podczas festiwalu odkrywać będziemy tajniki wiedzy na temat zdrowia, ruchu, jedzenia i pozytywnego myślenia. Proponujemy Wam niezapomniany weekend, w którym nauczycie się, jak dbać o siebie i innych, jak sprawić, aby żyć w harmonii z własnym ciałem i naturą. Przyłącz się do nas, ludzi zdrowych, otwartych i świadomych. Niech ten festiwal zaowocuje pewne zmiany i w Twoim stylu życia. Zmieniajmy się na lepsze. Kochaj życie, żyj by kochać. Zdrowy Ty, zdrowy świat.
The queen of dancehall representing.
Uh, uh, uh.
You don't know Michael, me ready for shake the thing like
You're perfect just the way you are.
I know.
Just the way you are. Shake it, shake it, shake it.
Like a tambourine.
Come on, shake it, shake it, shake it. You the one for me.
Summer.
Not bound by the body and touch the sky, you know we were born to fly. Spread your wings.